Wiersz napisany 8 lat temu. Z wyjątkiem. W zapachu niechęci i drwiny, oszczerstw i propagandy mylimy drogi, orientacje. Zaprzepaszczamy szanse, chęci tracimy. Płaczemy zgodnie, niezgodnie myślimy. Można rzec w odorze brudu, walk domowych, zajadliwości mściwych. Tracimy ostrość. Sądzimy wszystkich i wszystko, z wyjątkiem naszych serc. Niech te serca popatrzą i zobaczą, co mamy do stracenia. 30 lat spędziłam w Wielkiej Brytanii. Tam nie ma narodu. Tam nie ma wolności słowa. Tam nikomu na niczym nie zależy. Mamy jeszcze Matkę Ojczyznę. Zadbajmy o nią.